Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej zorganizowanej z okazji Dnia Przedsiębiorcy. Witam Państwa w imieniu Agencji Rozwoju Regionu Kutnowskiego. Witam także w imieniu e, samorządu Urzędu Miasta Kutno, e, w imieniu pana prezydenta Zbigniewa Burzyńskiego.
Dzień dobry Państwu.
Witamy.
Dzień dobry.
Pana prezydenta Jacka Boczkai, pana przewodniczącego Rady Mariusza Sikory i w imieniu naszej tutaj przedstawiciela przedsiębiorców, współwłaściciela firmy Medest, a także członka Krajowej, Krajowej Rady Inicjatywy Firm Rodzinnych. Witam. W tym roku tak naprawdę po raz pierwszy zdecydowaliśmy się na obchody Święta Przedsiębiorczości czy Święta Przedsiębiorców w Kutnie. Taką inicjatywę zorganizowania w kilku miastach Polski zaproponowało Stowarzyszenie Inicjatywa Firm Rodzinnych. Przyłączył się do tego również Związek Miast Polskich. No i my jako Kutno także zdecydowaliśmy się wspólnie, Agencja Rozwoju, Roz, Rozwoju Regionu Kutnowskiego przy współpracy z Urzędem Miasta zdecydowaliśmy się na to, że ten dzień będziemy obchodzić. Do projektu przystąpiło ponad sto miast i dziś i w wielu miastach Polski, a także w tym tygodniu odbywa się wiele wydarzeń, które są dedykowane właśnie przedsiębiorczości i przedsiębiorcom. Co w Kutnie? Za nami, jak Państwo widzicie, wystawa, która została właśnie przygotowana na okoliczność obchodów tego dnia w tym roku. To jest wystawa, która łączy takie wątki historyczne i wątki, i wątek jakby działalności kontynuowanej obecnie przez przedsiębiorstwa. Także odwiedzający, którzy przyjdą tutaj od dziś do końca tego tygodnia, będą mogli zapoznać się z pewną historią pewnych branż, kierunków rozwoju przedsiębiorczości w Kutnie, a także zobaczyć, w jaki sposób te działalności są kontynuowane obecnie. Myślę, że w kolejnych latach będziemy pokazywać kolejne firmy i kolejne nowe smaczki historyczne, które, które będziemy chcieli prezentować. Ta wystawa jest także taką, takim początkiem, który chcemy, początkiem czy inicjuje cykl programów telewizyjnych, który chcemy przygotować w nadchodzącym roku, który będzie jakby nawiązywał do poszczególnych wątków historycznych rozwoju przedsiębiorczości w Kutnie. Po zakończeniu tej wystawy nasze zdjęcia będą, czy te zdjęcia z tej wystawy będą publikowane, będą publikowane w mediach społecznościowych. I tutaj bardzo chciałabym podziękować Bibliotece i Muzeum Regionalnemu za udostępnienie zbiorów i przygotowanie też pięknych treści historycznych, o które tutaj poprosiliśmy. Kolejnym wydarzeniem, które planujemy dwudziestego czwartego, jest śniadanie biznesowe. I to śniadanie biznesowe będzie na temat pandemia katalizatorem zmian w przedsiębiorstwach.
Porozmawiamy z przedsiębiorcami i może postaramy się zastanowić nad tym, jak przekuć te zmiany, które niekoniecznie zawsze są dobre, jednak w te pozytywy. Poprowadzi to spotkanie pani doktor Małgorzata Rejmer wspólnie z panią Agnieszką Gryz, która jest coachem i trenerem, a pani Małgorzata jest właścicielką, prowadzi kancelarię prawno-finansową Lex. Przez cały tydzień też wspólnie z Urzędem Miasta będziemy udostępniać dane, które, czy takie wiadomości na temat przedsiębiorczości, które przygotował Związek Miast Polskich, także na naszych mediach społecznościowych, na mediach społecznościowych miasta będziemy umieszczać te informacje. Państwo będziecie się mogli z tymi informacjami zapoznać. Będziemy także udostępniać wydarzenia z innych miast, podglądać, co dzieje się u innych. Mam nadzieję, że Dzień Przedsiębiorcy na stałe wejdzie do kalendarza wydarzeń i w przyszłym roku już niedeterminowani jakimiś ograniczeniami związanymi z pandemią będziemy mogli zorganizować forum gospodarcze czy przygotować nagrody gospodarcze dla wyróżniających się przedsiębiorców w Kutnie. Poproszę o zabranie głosu pana prezydenta.
Szanowni Państwo, bardzo dobrze, że został ustanowiony właśnie taki Dzień Przedsiębiorcy, bo jest to okazja do zaprezentowania, co to są przedsiębiorcy i jakie są ich dokonania, jakie osiągnięcia. Bo w większości osób, mieszkańców to kojarzy się działalność gospodarcza z tymi wielkimi zakładami. A to nie jest do końca tak, bo trzeba pamiętać, że proszę Państwa, u nas w Kutnie prawie siedem procent naszych mieszkańców społeczeństwa zajmuje się właśnie swoją, swoim biznesem. A jest to już znacząca liczba osób. I te osoby dają prawie trzydzieści procent miejsc pracy. A więc bardzo ważna jakby część gospodarki. Jest to dzień wtedy właśnie do podsumowań, do pokazania, bo przedsiębiorcy to oczywiście są i mali, i duzi, i bardzo duzi. To są firmy, które zatrudniają po kilkaset osób i wiele jest działalności jednoosobowych, takie mikroprzedsiębiorstwa. Ale to jest właśnie ważne, że ktoś chce coś zrobić, że nie liczy, że ktoś mu da, że, że go zatrudni albo przyjdzie jeszcze szukać pracy w urzędzie, w urzędzie miasta czy w urzędzie pracy. Natomiast sam zajmuje się i podejmuje to ryzyko. Także biorąc generalnie, to bardzo dobrze, że jest taki dzień, żeby to wszystko można było pokazać i cieszę się, że zajęła się tą sprawą Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego, pani prezes Mariola Grotnicka, również Inicjatywa Firm Rodzinnych do tego przystąpiła, które tutaj jest w naszym mieście dosyć aktywne, trzeba powiedzieć. I życzę, żeby jak najlepiej wiodło się im w tych biznesach, żeby spełniali swoje marzenia, Niech to najlepiej się im udaje, jak, jak tylko to jest możliwe, bo jak im będzie dobrze, to i wszystkim mieszkańcom będzie. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Państwa. Tak jak już prezydent wspomniał bardzo dobrze, że ten dzień został ustanowiony. Wiemy, jak wielką rolę przedsiębiorcy odgrywają w społeczności lokalnej, w naszym przypadku tutaj w naszym mieście, w mieście Róż. Proszę Państwa, podstawa to jest budowanie gruntu, budowanie dobrego klimatu, a co za tym idzie, jeśli będzie dobry grunt, dobry klimat i współpraca, jak i wspieranie tutaj przedsiębiorców, to będą na pewno wymierne efekty. Sam kiedyś prowadziłem działalność gospodarczą i powiem Państwu, że nie jest to lekki kawałek chleba, a to wspieranie jest bardzo istotne, żeby ktoś, żeby zawsze mógł liczyć na kogoś, w tym przypadku na Agencję Rozwoju Regionu Kutnowskiego.
Teraz jeszcze o głos poproszę przedstawiciela przedsiębiorców, <laughs> panią Annę Stańdo-Iwanowską, przedstawiciela lokalnych przedsiębiorców. Jeszcze raz przedstawię współwłaściciela firmy Medest i członka zarządu Krajowego Stowarzyszenia Inicjatywa Firm Rodzinnych.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Tak jak tutaj pani prezes wspomniała, występuję dzisiaj w podwójnej roli jako reprezentant aptek Medest i jednocześnie jako członek zarządu Krajowego Stowarzyszenia Inicjatywa Firm Rodzinnych. Chciałabym bardzo podziękować za zaproszenie. Cieszę się, że, że mogę w tak zacnym gronie świętować Dzień Przedsiębiorcy. Nawiązując do słów pana prezydenta, rzeczywiście my, kutnowscy przedsiębiorcy, zatrudniamy czterdzieści, przepraszam, trzydzieści procent, trzydzieści procent mieszkańców, trzydzieści procent pracowników. Drodzy Państwo, powiem tak, bardzo ważna, bardzo ważna dla nas jako przedsiębiorców jest współpraca tutaj z samorządem. Bardzo ważna jest współpraca z instytucjami takimi jak Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego, z instytucjami, które tylko i wyłącznie właśnie wspierają, wspierają przedsiębiorców, wspierają, wspierają tych, którzy też chcą swoją własną działalność założyć. To nie jest łatwy kawałek chleba, ale my jesteśmy bardzo pracowici, potrafimy pracować ciężko, po kilkanaście godzin na dobę, potrafimy, potrafimy przezwyciężać trudności i jeżeli jeszcze mamy takie wsparcie, jak właśnie samorządy, jak Agencja Rozwoju Regionu Kutnowskiego, to naprawdę potrafimy dać z siebie wiele. Chciałabym zaznaczyć, że jako tutaj członek zarządu Stowarzyszenia Inicjatywa Firm Rodzinnych, proszę Państwa, my skupiamy, my skupiamy ogromną ilość przedsiębiorców z całej Polski. To są przedsiębiorstwa małe, to są przedsiębiorstwa duże, to są przedsiębiorstwa średnie. I chcemy, chcemy, żebyście Państwo wiedzieli, że takie stowarzyszenie istnieje, że takie stowarzyszenie może każdego przedsiębiorcę przyjąć, każdego polskiego przedsiębiorcę i że chcemy w tym stowarzyszeniu pomagać sobie wzajemnie. Dlatego, że ta nasza przedsiębiorczość, polska przedsiębiorczość jest młoda.
Druga wojna światowa, potem długie lata komunizmu zabrały tą naszą polską tradycję przedsiębiorczości. Inne państwa, państwa zachodnie mają te tradycje kilkusetletnie. My niestety mamy dopiero, co zależy od przedsiębiorstwa, ale tak jak w naszym przypadku dwudziestopięcioletnią, niektórzy może trzydziestoletnią, ale to nadal jest nic. Dlatego jeżeli będziemy współdziałać tutaj z samorządem, jeżeli będziemy współdziałać z instytucjami, które wspierają polskich przedsiębiorców, to być może uda nam się przekuć tę tradycję kilkudziesięcioletnią na kilkusetletnią. I tego sobie, drodzy Państwo, życzmy, bo my tutaj się urodziliśmy, my tutaj się wykształciliśmy, tutaj kształcą się nasze dzieci razem z dziećmi naszych pracowników. My chcemy, żeby tutaj kształciły się i pracowały nasze, nasze wnuki, bo my jesteśmy stąd, my, my budujemy na cegle. Natomiast wszystkie inne firmy, które na chwilę się pojawiają, a potem znikają, one budują z blachy falistej. Także takie, takie może zbyt <laughs> dosadne porównanie, ale chciałabym zaznaczyć, że polski przedsiębiorca, który tutaj urodził się, który tutaj się wykształcił, który tutaj buduje swoją, swoją firmę, który zatrudnia tutaj pracowników, on nie zniknie z dnia na dzień. Chociażby dlatego, że wszystkich zna i że wszyscy znają go tutaj dookoła. Bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkiego dobrego polskim przedsiębiorcom w Dniu Przedsiębiorcy. Dziękuję serdecznie. Szczególnie kutnowskim.
Dziękuję bardzo za przybycie na tą konferencję i zapraszam na naszą wystawę dedykowaną właśnie przedsiębiorczości od dziś do końca tego tygodnia. Potem możecie Państwo oglądać te zdjęcia na naszych mediach społecznościowych. Dziękuję bardzo.
Dlaczego przedsiębiorcy, zwłaszcza lokalni, są ważni dla regionu kutnowskiego?
Bo to są ludzie stąd. I oni jak są, założyli te biznesy, tutaj stąd pochodzą, to oni te nie, nie znikną. Bo wiele firm jest takich, że przyjeżdża, pracuje ileś dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat i wynosi się gdzie indziej. Natomiast miejscowi, jak coś zaczynają, no to z reguły są tutaj już na stałe, do śmierci, do emerytury. I dlatego to jest ważne. To jest ważne, żeby ich dzieci też później przejmowały te biznesy, żeby było to następstwo właśnie takie pokoleniowe. No i co? Oni rozumieją, jakie są potrzeby tego rynku, tego miasta. Tutaj są chętni do współpracy. Na nich można liczyć, kiedy organizujemy jakieś przedsięwzięcia, czy związane ze sportem, z kulturą, czy na nich możemy liczyć, jeśli chodzi o jakieś wsparcie, czy jakieś dotacje na, na różne przedsięwzięcia. Także no, bardzo ważna gałąź tej gospodarki to są właśnie lokalni przedsiębiorcy, bo na nich naprawdę można liczyć.
Dzisiejsze wydarzenie to dość nowa inicjatywa. Panie prezydencie, jak pan uważa, czy takie wydarzenia są potrzebne?
Oczywiście, że są potrzebne, bo, <clears throat> bo właśnie, jak już wcześniej mówiłem, trzeba to pokazywać, bo mieszkańcy czy inni ludzie nie mają pojęcia, nie wiedzą, co to są nawet ci lokalni przedsiębiorcy. Kojarzy się z reguły kilka, kilka osób, a to jest w Kutnie osób, które mają własną działalność gospodarczą, zarejestrowanych jest cztery i pół tysiąca. To jest prawie siedem procent mieszkańców prowadzi tą działalność, a więc warto pokazywać, żeby czuli się dowartościowani.
Dlatego, że kształtują tutaj pewną politykę, zatrudniają osoby. Ta lokalność przekłada się na to, że to są firmy, które się zakorzeniają mocno, tworzą pewne środowisko gospodarcze. No i w odróżnieniu do firm, które przychodzą, dużych firm korporacyjnych, po prostu tutaj zakotwiczają.
Czy przedsięwzięcia takie jak to dzisiejsze są potrzebne dla społeczności?
Oczywiście, że są potrzebne. Gdyby nie były potrzebne, to byśmy tej wystawy nie robili. <laughs> Nie robili, nie obchodzilibyśmy Dnia Przedsiębiorcy. Uważam, że przedsiębiorcy powinni być docenieni. I tak jak w trakcie konferencji prasowej dzisiaj padło, nie, nasza przedsiębiorczość, ta obecna czy ówczesna, no nie ma takich tradycji set lat. Musimy ją, o nią dbać, musimy dopieszczać przedsiębiorców po to, żeby chcieli dalej kontynuować swoją działalność, bo tak naprawdę poprzez przedsiębiorców inni mają pracę, utrzymują swoje rodziny. To lokalni przedsiębiorcy, ci, którzy już działają tutaj od dwudziestu do trzydziestu lat, mają też dużą chęć i ochotę, żeby włączać się w różne takie społeczne działania, tworzą tą odpowiedzialną, społeczną odpowiedzialność biznesu. Dlatego uważam, że no jak najbardziej warto jest dbać o przedsiębiorców. To są ważne wydarzenia i myślę, że będziemy to kontynuować, a Dzień Przedsiębiorcy na stałe wejdzie do kalendarza wydarzeń w Kutnie.
Jakie są główne cele dzisiejszej wystawy? Czy jest to niejako okazja dla młodszych pokoleń, aby zobaczyć, jak rozwijał się kutnowski przemysł, kutnowska przedsiębiorczość?
No właśnie takim, taką najważniejszą, najważniejszym motywem tej wystawy było jakby zachęcenie do tego, żeby poszukiwać. Poszukiwać, jakie, o, jakie są korzenie gospodarcze, tradycje tego regionu, skąd na przykład niektóre z działalności, niektóre z firm jakby działają w tej, w tej branży, dlaczego one kontynuują tą działalność. Ona ma stanowić taki rodzaj jakby zachęty do poszukiwania, bo myślę, że wiele, zwłaszcza młodych osób, zupełnie nie ma, nie ma takiej wiedzy, dlaczego na przykład maszyny rolnicze, dlaczego cukiernia i cukrownia, Dlaczego właśnie młyny, skąd się to wzięło? To są takie działalności, które mają naprawdę długie, długie tradycje. Stąd jakby po to, żebyśmy, jest to to jakby, ma to służyć temu, żeby, żeby zachęcić do poszukiwania tych informacji, do czytania.
Dzisiejsze przedsięwzięcie to dość nowa inicjatywa na kutnowskich ziemiach. Jak dużą promocją dla własnych działalności gospodarczych jest dzisiejsze wydarzenie?
Ponieważ to są początki, tak jak pan powiedział, więc myślę, że zasięg póki co będzie jeszcze niewielki. Ale jeżeli będziemy to kontynuować, jeżeli będziemy to powtarzać, jeżeli będziemy to nagłaśniać, tak jak teraz w mediach tutaj lokalnych, do tego jeszcze w mediach społecznościowych, do tego jeszcze mam nadzieję, że miasto się też przyczyni do rozpowszechnienia tego dnia, więc ja myślę, że w krótkim czasie będzie miało to ogromny zasięg.
Jakie są główne cele Stowarzyszenia Inicjatywy Firm, Firm Rodzinnych?
Naszym głównym celem jest wspomaganie, wspieranie przedsiębiorców, wszystkich przedsiębiorców, małych, dużych, średnich i dzielenie się wiedzą, bo drodzy Państwo, my już tej wiedzy mamy sporo. To jest jednak dwadzieścia pięć, trzydzieści, czasem i więcej lat. A niektóre przedsiębiorstwa dopiero co się, dopiero co powstają albo dopiero co są założone, więc my tą wiedzą chcemy, chcemy się dzielić i chcemy też udzielać właśnie wsparcia. Także przede wszystkim wspieranie i dzielenie się wiedzą.